Kolejny już etap tworzenia mojego notesu. W tej chwili wygląda on tak. Strony są ozdobione. Za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób ozdabiałam te strony. Krótki proces w bardzo przyspieszonym filmiku, tak żebyście mogli zobaczyć, co dokładnie zrobiłam. Natomiast efekt końcowy pokażę Wam już na samym końcu tego filmu. Zapraszam.
No dobrze, w takim razie zobaczyliście w takim szybkim, dużym przyspieszeniu, co dokładnie robiłam, jak się bawiłam tymi stronami. Natomiast teraz pokażę Wam, jaki jest efekt końcowy. Znaczy, nie do końca jest to jeszcze efekt końcowy, podejrzewam. To, co słyszycie, to moje dzieci bawiące się na zewnątrz. Myślę, że jeszcze tutaj dołożę pewne rzeczy, trochę pozmieniam, to już zależy, co mi przyjdzie do głowy. W każdym razie pokazuję Wam to, co mam w tej chwili. Może pamiętacie, jak te strony wcześniej wyglądały. Tu w ogóle mam taki pomysł, żeby to przykleić po prostu tutaj i będą takie kieszonki. I tak chyba to zrobię. To jest koperta, którą wcześniej robiłam. Po prostu akurat była wykonana z papieru, który jest no, pasujący do tego. W jaki sposób robi się takie koperty, też pokazuję w jednym z moich filmów. Jest to zrobione za pomocą tablicy do bigowania, takiej małej. Zapraszam też do obejrzenia tego filmu, bo tam wszystko pokazuję, jak się robi. Niektóre strony ozdabiałam. W sumie jest to taka dosyć uboga dekoracja czy ozdabianie. Powiedzmy, na razie tyle mi wystarczy. To były naklejki właśnie też z takiego jednego bloczku. W zasadzie wszystko, dużo rzeczy jest wzięte z tego jednego bloczku, takiego różowo-pomarańczowego. No w każdym bądź razie zobaczcie, jak to wygląda. I strony będą tutaj zbindowane wtedy. I mają one być właśnie tak obrócone jak tutaj.
Tutaj mam po prostu taką kartę na zapiski. Tutaj w sumie też coś do zapisania, a może też służyć jako na przykład zakładka do książki, ale powiedzmy na razie to ma być po prostu tutaj. Pamiętacie, co tutaj było, prawda? Więc ja to pozaklejałam i zrobiłam coś takiego. Część stron zostawiłam po prostu pustych, bo mają one służyć za notatki po prostu, więc nic z nimi więcej nie robiłam. W ten sposób zakryłam tutaj te napisy, których po prostu nie chciałam. Te spinacze, które tu powpinałam, mają służyć do wpinania jakichś, nie wiem, najczęściej czy paragonów, czy jakichś ulotek, czy zdjęć, nie wiem. Ja na przykład lubię zbierać, jak gdzieś jeżdżę, głównie właśnie z podróży. Tutaj fajnie wygląda nawet biały długopis na tym. No właśnie tutaj ten spinacz, żeby coś przypiąć. Tutaj po prostu kartka na zapiski. Wesołych świąt zupełnie mi nie przeszkadza. Tak jak mówiłam, lubię nietypowe rzeczy i wcale to nie musi być tylko i wyłącznie Boże Narodzenie. Tu może to widać, ale powiedzmy, jeżeli coś się tu włoży, to nie będzie widać. Podejrzewam, że jeszcze coś tutaj dołożę, jak już będę używać, jeśli będę używać. To jest po prostu pusta kartka. Tu podobnie można coś przypiąć. Tu pusta kartka. Z jednej strony można coś zapisać. Tu zrobiłam kieszonkę. Tu może to Santę trochę widać, ale na razie tak zostało. Te strony zostawiłam, ale chyba miałam coś z nimi zrobić. Nie pamiętam już. Tu ten Calvin jednak mi zdecydowanie przeszkadzał, więc zrobiłam taką kieszonkę. Podobnie z tym. Nie wiem, czy te strony po prostu nie rozdzielę gdzieś w innym miejscu tego notesu, żeby były. Tu są luźne kartki, które raczej będą jako coś, co się gdzieś włoży. O, na przykład do tej kieszonki, ale na razie może nie będę tego upychać. Tak po prostu. Tutaj te żółte kreski zupełnie w niczym nie przeszkadzają. Te nie są jakoś bardzo widoczne.
Tu po prostu taka kartka i tu zrobiłam taką kieszonkę. I tak naprawdę myślę, że ja jeszcze poprzekładam w innej kolejności te strony i coś tu jeszcze zmodyfikuję. W każdym bądź razie na razie, na chwilę obecną wygląda to w ten sposób. Co będę dalej robić, to też bym chciała Wam pokazać. W następnym odcinku na pewno, następnym albo jeszcze następnym, zobaczę, co mi przyjdzie do głowy, pokażę Wam, w jaki sposób binduję na spirali taki notes i w jaki sposób używam cincha, z tej bindownicy, tak, cinch. Pokażę Wam dokładnie, w jaki sposób ja to robię i co mi tak naprawdę z tego tutaj wyjdzie. Także tyle na razie. Dziękuję i zapraszam na kolejne części.